Cześć, jestem Filip Krzewski i jestem pomysłodawcą dzisiejszego naszego tutaj eventu. Idziemy przez Oslo z naszym przewodnikiem Joanną Rusak. Od Opery aż do Aker Brygge przez tutaj Karl Johans Gate. Robimy zbiórkę przez Love Dance Help.
Fundacja nazywa się Love Dance Help, tak właśnie jak tutaj widać na naszej bluzie. Jest to Polonia skoncentrowana w Oslo i nie tylko. Dzisiejsza akcja jest poświęcona małemu Wiktorkowi, który ma trzy latka i pochodzi z Podkarpacia. Dwa miesiące temu wykryto u niego niestety nowotwór rdzenia kręgowego. W tej chwili przechodzi radioterapię.
Idziemy teraz pod Oslo Domkirke, pod katedrę.
Całą tą ulicę zbudowałem z taką firmą Torpol. Dwa lata projektu.
I po prostu postanowiono ze śmieci zrobić rzeźbę. Cześć, nazywam się Joanna i jestem lokalnym przewodnikiem po Oslo. W Norwegii mieszkam, a dokładnie w Oslo mieszkam dziesięć lat i właśnie z miłości do miasta Oslo postanowiłam zostać przewodnikiem i przekazywać tą moją wiedzę i miłość i ciekawostki o Oslo. Jest to Teatr Narodowy.
Henrik Ibsen.
Tuż za mną znajduje się pomnik Bjornsona Bjornsteina. Jest to autor norweskiego hymnu. Ja vi elsker dette landet. Tak, my kochamy nasz kraj.
Love Dance Help z Tymkiem, Jagoda razem z nami, tata Tymka, mama Tymka. Spacerujemy sobie, zwiedzamy Oslo. Dla Tymka biegliśmy już jeden maraton, wspierając go w rehabilitacji. Mamy tutaj w Oslo taką organizację, która zrzesza dosyć dużą Polonię. Staramy się robić wydarzenia sportowe, takie jak turnieje piłkarskie, biegi oraz siatkówkę, e, wspierając właśnie osoby chore lub dzieci z domów dziecka w Polsce. A także organizujemy bale taneczne dwa razy do roku, w listopadzie oraz w karnawale. Zapraszamy wszystkich do Oslo, do dołączenia do takich fajnych inicjatyw jak właśnie spacer w Oslo.
Zmarła Elżbieta, to teraz on jest najstarszym zasiadającym na tronie w Norwegii. Ukończone, otwarcie było, stwierdzono, że Oslo potrzebowe on jest uznawany za żeby podejmować gości, więc
Super inicjatywa, fajni ludzie, fajny pomysł. Cieszę się, że byłem dzisiaj z wami.